Naszą mentalnością jest to, że była wojna. Posłużę się tutaj teraz y, profesor Jaśko Ochojską, która robiła badania, dlaczego my jesteśmy w dalszym ciągu tak straumatyzowanym społeczeństwem odnośnie wojny, a Europa Zachodnia nie. Dlatego, że tam w Europie Zachodniej też ich przecież ta wojna doświadczyła, natomiast tam nie podsyca się tej pamięci, tej całej traumy, a u nas cały czas się to obchodzi. Ja pamiętam, że też w swoim życiu miałam tak, taki moment, że czytałam bardzo dużo literatury wojennej. Aż w pewnym momencie powiedziałam: nie, dość, więcej ani kroku dalej, bo to mnie zaburza.
Dość. Mhm.
Po co mi to jest? To jest, wiesz jak? To jest tak, jak dajesz swoją bezcenną energię, swoją uwagę, czyli energię do przeszłości. Czyli my nie tworzymy tu i teraz, bo my podsycamy to, czego nie możemy już zmienić, bo przeszłości nie zmienisz i nie jesteśmy dzisiaj. A my mamy zrobić, przetransformować, zabrać tą uwagę z przeszłości i powiedzieć, kim jestem i do czego dążę, co będzie stan- co stanowi i co będzie stanowiło mój dobrostan.